Cinamonka. Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj Roblox. I tu gdzieś chodzi nowy youtuber, czyli Liliana. Moja koleżanka, już z nią dużo razy nagrywałam. Tutaj Frog Online. Tutaj z precelkiem na tym nagrywa sobie. I pytacie się, czemu nie ma Robuxów, bo ona ma dwa konta, a ma kanał na telefonie, więc nie ma Robuxów. Polecam jej kanał. I to będzie jej pierwszy odcinek. Ja sobie jem. No i mam nowego skina. A! A! Co tu się podziało? Lecimy. Pięknie wszystko, gładko. Nikt mnie nie spycha. Ała. Pójdźcie mi tam stanąć, bo to skoro... O, postawię tutaj piłkę. Nie, moja piłka! Gdzie moja piłeczka poleciała? Gdzie? Tam płynie! Widzicie? Tam jest moja piłeczka. Moja piłeczka, ktoś ją zepchał. Mogę kogoś walnąć? Ale to bardzo chciałam kogoś walnąć. No i lecimy. Lili jeszcze nie ma. Jakby jej to załatwię kiedyś, żeby mogła gadać. Jeżeli Lili ten film ogląda, to załatwię ci to.
Jak mnie się udało, to ci też się uda. Nie! Przeżyłam. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłam. To. Ała. Te drabiny są jakieś dziwne. Nie wiem, czy chcę po nich wchodzić, ale no nie mam innego wyboru. Jak po tym wejść? O, wchodzę. Ta gra nie jest na moje nerwy. Ale no dla was, kochani widzowie. Moi kochani widzowie. Ten odcinek jest specjalnie dla was, żebyście widzieli, jak się denerwuję. Lecimy do góry. Gul, gul, gul i utopiłam się. Nie.
To co? Nie mogę. To to. Muszę się napić. Piramida. Ja tu stawiam piramidy, a ty znowu klepiesz bidy. Nowa żona faraona. Ty jak sługa uniżona możesz być tu moim zgrywem. Się przegnietą rybą. No i umarłam. Mm-mm. Co się z tym dzieje? Jedna osoba przyszła. Proszę mnie podsadzić, ja chcę na to wejść. Cyrku jeszcze nie miałam, ale to. Budynek, <clears throat> budynek, tak. Postawię komuś tu piłkę, żeby się przewrócił. No nie pchaj mnie na te lasery, tylko pójdź se obok. Wyrzuciłam tu piłkę. Przyszłam. Media Expert jest tu. Karol coś lubi moją głowę. Tam stoi jakiś Karolek.
Gdzie mam iść? Tutaj? No jak one tam idą, to też pójdę sobie. Albo nie? Aha, nóżki mi się podpalają. Aha, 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 aha. Nie, my jesteśmy baby, my przeżyjemy to. Nie ma rzeczy, której nie przeżyję. Tam był diamond! A ja byłam koło niego. Okej, ostatnią rundę robimy. Wiecie, co teraz zrobię? Stanę na głowę Karolowi. To jest Karol? Nie. To jest Karol. Karol, masz. Odbierz. Karol, masz. O, masz. Stoimy na głowie Karolowi. Dawajcie na Karola. Co robi ten smok? Nie wiem. Ale nie wiem. Że nie zauważyłam tego. Ranuj! Run! Run and run! Runny, rainy, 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 run and run, run. The run, the runny, rainy, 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 the run, the down, down. Uh-oh, it's in my way and it's totally this in the right and run. Rainy, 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 run. And the rainy, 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 and the rainy, rainy, down, down. Okej, do widzenia, moi kochani widzowie. Jeszcze trzeba stanąć na głowę Karolowi. Karol, gdzie jesteś? Karol, Karol, nie ma Karola!